Co taka pogoda. Myślałem, że pojadę na targowisko zobaczyć, a tu chuj. Mokro z deka. Kurde, piękna sobota, no. Imieniny kot. Imieniny kota, jo. Imieniny kota.
Siema, siema. Marcin. Właśnie wyskoczyłem, myślałem, że coś tu się będzie działo, kurwa, a tu chuj, zaczął padać deszcz. Straszne rzeczy. Straszna rzecza. I nie wiem, kurczę, tak sobie właśnie myślałem o tym, jakie to jest, wiesz, jakie to jest y, życie takie, mm, nawet nie wiem, jak to określić, ale wiesz, tak sobie myślałem wczoraj, wiesz, wczoraj był piątek, kurczę, tak trochę dłużej posiedziałem, bo wiesz, z reguły chodzę spać osiemnasta, dziewiętnasta. No a wczoraj, wiesz, wczoraj siedziałem, nie, do północy siedziałem może, nie, no to wiesz, tak trochę długo jak na mnie. No i wiesz, też myślałem, żeby skoczyć sobie gdzieś tam na Świdnicę, na Wrocław wieczorem, coś tam, coś tam, a tak, wiesz, żeby tak nockę zarwać trochę, nie, albo coś, ale tak mówię, na chuj mi to, po co ten, pojadę se w sobotę, kurde, nie, pojadę se w sobotę. I wczoraj mogłem pojechać, ale nie pojechałem, bo mówię, a chuj, pojadę jutro, a dzisiaj widzisz, w sobotę, kurde, zaczął padać deszcz i nie pojadę. I to już nie jest zależne ode mnie, tylko, tylko widzisz, na targowisku nikogo nie ma, ci, co się rozwinęli, to się zawijają szybciutko, raz, dwa, trzy, no. Trzeba padać, kurde, ostatnie niedobitki. No, przerąbane, jak się już prawie rozłożysz, że tu, kurde, trzeba się później zawinąć, co? Zobaczymy, czy kto tu jeszcze jest. Jeszcze. Walcik, asfalcik. Zawijają się. Ojej. Nie, Marcinku, nie mogę widzieć tych twoich małych literek. Can't, can't see it, can't read it. Ej, kurczę, no zabrałbym cię dookoła Ślęży, ale tam nie ma internetu. Zabrałbym cię gdzieś tam, też tam nie ma internetu, cholera. I teraz nie wiem, no co, z podkulonym ogonem zawijam na chatę, kurwa. Będę coś kombinował w domu chyba, no bo co? Co tu dzisiaj mogę, kurde? Co tu mogę wykombinować? Patrzę na tutaj, a ja tutaj to, co tutaj? O, prze, przegrałem bitwę. Wow, jak to, jak to jest possible, że ja przegrałem moja bitwa tutaj? Czekaj. Jeszcze tydzień. Razem polecimy. O, o proszę, ale żeś się to wykombinował, mówisz? Wbijasz tutaj do nas? No elegancko, kurde, za tydzień, czekaj, mam jakiś plan za tydzień, kurwa. Nie wiem na co jeszcze, ale ma być zajebisty weekend, you know. Będziemy ten, tańce, hulanki, swawole, do tego big sielanka i coś jeszcze.
No i co? Mm, te chłopaki też dzisiaj do roboty nie pojadą. Jak taka pogoda, to to wszystko dzisiaj, kurde, chuj strzeli, tak z tego co widzę. I oceniam na po swojemu. Mm. Wiesz, wiesz. W taką pogodę. Co tu dzisiaj robić pożytecznego, cholera? Nie wiem, jak na Soboteku jest, czy posprzątałem, czy chyba posprzątałem wszystko, już nie pamiętam, kurde. O, ale żeś mi napisał litanię, czekaj, to ja muszę ten, muszę to zatrzymać się gdzieś, więc sobie to spokojnie to przeczytać. Gdzieś tam, gdzieś tam, coś tam, kolego. Czekaj. W sumie w aucie powinien być tylko jeden bieg, kurwa. Jeden go, kurde, rozbujasz i, i później powinien być od razu nadbieg, kurde. Taki overdrive, który tam tylko go trzyma przy tej prędkości, do której go rozbujasz. Po co jakieś skrzynie biegów, kurde. No, akurat pociąg przyjechał. Ale który, w która strona ten pociąg przyjechał? Kurde, taka pogoda, że nawet na Ślężę by nie poszedł. Ale ładnie przynajmniej umyję te wszystkie brudy <clears throat> pozimowe. Paskudztwa. Mm. Paskudztwa pozimowe.
Mhm. Dobra. I zobaczmy, co napisałeś. Oho, ho. Opony dobre. <laughs> Tak, ja mam na letnich latam, kurde. Na letnich łysych, kurwa, prawie. To znaczy nie, jeszcze są, ale to takie, wiesz, jeszcze... Jeszcze zostało, kurde, jedna trzecia może, połowa. Okej, mamy pociąg z Wrocławia. Piękny. Nawrócę. Pociąg, kurwa. Nie mam opon, nie mam. Marcinku, nie kupowałem w tym roku, mam trzy zestawy kół, kurwa, i na każdych kołach mam letnie opony. To znaczy na jednych mam tych najmniejszych, te wielosezonówki. Okej, o, masz pociąg. Wielosezonówki. Uciekł pociąg nasz kochany. Właśnie się zastanawiam ostatnio, czy jest w tym pociągu toaleta. No to w sumie nie jest pociąg, tylko szynobus, kurczę, i wiesz, takie krótkie trasy robi, to w sumie nie musi być ta toaleta, ale... Aha. Mhm. A to u was pada, no tak, zapomniałem. Chujowych opon nie widziałem. Nie no, widziałem, takie widziałem chujowe opony, że już w starości same się przebijają, kurde, to znaczy rozsypują. No, no ja wiem, no teraz się trochę standardy zmieniły, nie? Ja to ogólnie uważam, że się powinno jeździć na nowych oponach, żeby było, kurde, z osiem milimetrów bieżnika chociaż. O. A takie, wiesz, połowa i w dół to mnie w ogóle już nie interesują, bo to coś tam, coś tam. A przynajmniej to błoto obmyję, co ostatnio się gdzieś tam zakupiłem, zakopałem na tych polnych. Dobra, no co, no kurwa, co, no trzeba spierdalać na chatę, no jak, kurwa, przecież nie będę, kurwa, jeździł w ten deszcz.
Dobrze, że chociaż w robocie cały tydzień słońce było, to przynajmniej jakoś to kurde zleciało. Coś mnie tu szyby z tyłu parują podejrzane, to jest... Jak to, jak to jest possible? Co tu mi powiedziałeś jeszcze? Na kawę. No ja już kawę wypiłem, wiesz, nie chcę sobie katować się, bo co za dużo to niezdrowo, wiesz o co chodzi. Kawę. Kurczę, ja w ogóle tak jak zanim wyszedłem z domu, to sobie tak jeszcze myślałem, mówię, wezmę kurwa hulajnogę może do auta, do bagażnika, pojadę sobie pojeździć. Albo w ogóle nie będę jechał autem, tylko pojadę hulajnogą. Tak sobie myślałem dzisiaj, kurwa, powaga. Jeszcze jak w łóżku leżałem, mówię, kurno. A tu chuj, wjeżdża luj. Hmm. Ja sobie przejdę jedną planszę na gierce, kurde, pójdę i pójdę stąd.
No co, ty poszedłeś sobie robić kawę, co? Cholera. Cholera. Co to w sobotę można jeszcze zrobić? Koleżanka mnie zapraszała do piętnastej, ale chyba nie pojadę. Bo taka pogoda, nie chcę. To ty jeszcze nie wstałeś? Możesz ty, kurna, no. Ja też miałem, że mi się nie chciało wstawać, ale wiesz, mówiłem już wiele razy, że mi się codziennie, kurwa, nie chce wstawać. Codziennie mi się nie chce wstawać, a i tak mimo wszystko wstaję. Wiesz, o co chodzi? Wbrew swej woli. Jezu, Jezu. A, no tak. No tak, to nie budź jej, no to, ale to kurde, no to fajnie, że oni tak sobie śpią. Szczęściarze, kurde, to trzeba mieć beztroskie życie. Też kiedyś jak byłem beztroskim małolatem, to też tak mi się fajnie spało. A teraz widzisz, kurwa, jakiś plan, kurwa. Chuj wie jaki plan, dożywotni, kurde, chyba. Nie wiem, jak to określić nawet. Hmm. Co to, kurwa?
Dobra. Czekaj. Dobra, to idę. Idę w piździet. Ja.